Tak?
Już idzie.
Idzie. Kurwa, będzie co oglądać.
Widziałeś? Tylko nie przechodź teraz.
A?
Tylko nie przechodź, bo wiesz.
Nie.
Patrz, już ich łapę.
Kurwa, przejdzie ten gówno.
Słońce świeci, trochę nie widać.
Każdy przejdzie, ej.
Cicho, jakoś się zbliżenia robi.
Kurwa. O. Tomek, odejdź.
Woda!
Pomachaj, Dominik! Pomachaj do aparatu.
To nagrywasz?
No to jak?
Ten aparat to pomarańczowy, czy?
No?
Andrzej przefarbował.
Tak, to farbowałem wczoraj, to zawsze robię.
Dobra, przerwa! A, chyba że rozjedlana, myślałem, że kurwa.
Kurwa. Gwiazda, kurwa, ej.